Okej, ludzie. Jest, robota jest już skończona. Natrafiłem na pewne trudności i udało mi się je rozwiązać. Przy, um, jednocześnie ułatwić całą sprawę już, bo chcę, żeby te wszystkie kaktusy szły od razu tam do mojego, do jakiegoś tam pomieszczenia, które jeszcze zrobię. Dobrze, tutaj, tutaj są już wszędzie woda, woda i leci. I w momencie, gdy ja zniszczę tutaj te zapory, ona spadnie na dół. Spadnie na dół i co dalej? Chwila, zniszczę tu. Pokażę wam, co jest na dole. A czyli co ma być na tym dole. O, dobra. O, wszystko dobrze. A tutaj zablokuję, bo po nic. Dobra. Dobra, wytłumaczę wam. Woda w momencie, gdy spadnie tutaj, rozleje się i będzie spada, spadnie tu. A z kolei tu... O Jezu. Musi być tak. Dobra, to będzie o, o tak niższe. Woda spadnie tu, ta z kolei spadnie tutaj. I gdyby nie było, nie spadało to tutaj, to ta woda by się, byłaby, by się, by mnie wkurzała i by poszła razem z tą wodą tutaj, tam dalej. E, to by ona wtedy zrobiła tutaj mały tunelik, który by mnie, który by mnie, e, który by, i gdyby spadały, spadło tam coś tutaj, to by ta woda się tu zatrzymała i bym nie mogła płynąć dalej, co automatycznie niszczyłoby całą sprawę. Dobra. O, o tak. Obniżę tutaj cały poziom. Dobra, i teraz muszę to przetestować. Więc muszę to zniszczyć. Idzie to jakoś? O dobra, teraz wszystko działa. Dobra, pójdę tam na górę. Teraz zniszczę drugą zaporę. W ogóle zniszczę najlepiej wszystkie.
Ło, patrzcie, ile tu kaktusów. Wydaje mi się, że to nie wyjdzie. Ale zobaczę, pewnie wy nic nie zobaczycie, ale dobra. O, tak jak myślałem. W tym miejscu robią się nieskończone źródełka. O, co automatycznie, co niszczy cały, cały sens tego. Kurde, muszę to ulepszyć, zaraz, zaraz wrócę. Okej, ludzie. Trochę się nagłowiłem i chyba mam już rozwiązanie problemu. Muszę po prostu zrobić takiego jednego magicznego trika i pobawić się drabinkami. Żeby to wyszło, musiałem niesamowicie się natrudzić tutaj. Przez co zobaczcie, jak, jak bardzo musiałem kopać. I dodatkowo przechodzi to tutaj przez tą jaskinię. Dlatego tymczasowo to zablokuję. Ta jaskinia jest wielce niewygodna, ale przynajmniej już coś tutaj idzie. Jakoś. Dobra. To teraz drabinka. Drabinka. O, i tylko mam nadzieję, że się uda. Mogę mieć nadzieję. O, tak najłatwiej. Okej. Ten tu. Ten tu. Prawdopodobnie część materiałów może się zatrzymać na drabinkach, ale jakoś specjalnie mi to nie przeszkadza. Dobra. Zakładamy, że jesteśmy takim sobie materiałem. Tutaj spadamy i łodę. Co u diabła tu się dzieje? Um. O Jezu. Cholera. Cholera, cholera. No fajnie, fajnie. Um. Houston, mamy problem.
Jest. Coś chyba jednak zwaliłem. Tutaj. Dobra, pokombinuję i zobaczymy. Na razie. Okej, ludzie. Wpadłem, wpadłem na pewne bardzo proste rozwiązanie, które bardzo ułatwi mi wszystko. A chodzi w tym o to, że popatrzcie sobie. Po prostu tutaj są drabinki, które blokują wodę i żeby nie ro-, i żeby po prostu tutaj się zatrzymywała i spadała w dół, a ta była cały czas nurtem. Czyli, że ta jakby tutaj się zatrzymywała przez tą drabinkę i przedmioty tutaj wpadały sobie i płynęły w tamtą stronę. No dobrze, mam nadzieję, że dla wszystkich to jest w miarę zrozumiałe. I przy okazji tutaj z powodu obniżenia jednej kratki powstaje nam bardzo ciekawy klocek wody. Ale teraz muszę przebudować te podziemia, bo już nie, nie muszą być takie jakieś owakie, tylko mogą być w górę już o wiele bardziej. No to je to wszystko przebuduję i się zobaczymy za chwilę. Na razie. No dobra, zakończyłem już tutaj budowę. Teraz te klocki sobie spadają tutaj. Wum. Wum, wum, wum. Ta woda sobie płynie. Te klocki razem z nią. Albo... Nie, dobra. Klocki razem z wodą. I teraz muszę zrobić, żeby one dopłynęły w jakieś bardziej sensowne miejsce. I muszę zrobić sobie pochodnie. Na szczęście mam trochę, troszeczkę węgla. Dobra. Już jest sobie lepiej. Zaczyna to działać jakoś. Muszę odnaleźć swoją bazę albo tunele chociaż. Nie no, tunele. Boże, to będzie strasznie brzydkie. Jezu, ale zszedłem <laughs> trochę za bardzo. O shit. Shit. O, ciekawe, gdzie, gdzie ja się wyrąbałem. I tak będę musiał się pobawić. Och, troszeczkę wyrąbałem. Chociaż? Nie no, to musi